Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w 15-minutówce poświęconej grze G.I. Joe The Rise of Cobra. Dość starszy tytuł. Będę go odpalał po raz pierwszy tak naprawdę. Jestem w menu głównym. Mamy tutaj do wyboru Team Rosters, Options, Misje, Media i Battlefields. Wybierzmy sobie misję. W tej chwili akurat, jak widzicie, w przypadku początku mam tylko jedną do wyboru. Ok, wybierzmy. No i mamy ziomków, naszych G.I. Joe'sów. Jak widzicie, tylko dwóch w tej chwili, reszta jest poblokowana, ale będzie ich dość trochę. Dobra. Widzę, że oni tutaj dzielą się na klasy. Tutaj jest Combat Soldier, a tu jest Commando. Ok. Wybierzmy naszego ziomka, którym będziemy grali jako Commando i musimy wybrać gościa do teamu, który z nami będzie łaził. W tym przypadku będzie sterowany przez konsolę. Dobra, bierzmy ten team. W przypadku grania na jednej konsoli kanapowego możemy grać tutaj w dwóch, gdzie druga postać wybiera drugiego G.I. Joe'sa dla siebie. Jeszcze w czasie doczytywania dopowiem Wam, że gra hula w rozdzielczości 720p. Gra posiada trofea. Po sieci tutaj nie mamy żadnej zawartości.
Welcome to Bear's Paw Canyon, Joes.
Prawa do G.I. Joe w tej chwili posiada firma Hasbro, produkująca m.in.
Mars facility Codename Genesis is about 20 clicks to your north.
zabawki, choć gra jest ze stajni EA.
When I was held hostage and forced to work for Mars, I had access.
Ja mam mieszane uczucia co do tego typu gier i spodziewam się, że będzie to niezbyt dobra gra, dlatego że jak to bywa z grami na licencji,
Before you begin the rescue op, let's check in with Stalker. Stalker, any intel on your end?
rzadko kiedy te gry są grami dobrymi.
We intercepted a transmission indicating that they're holding a prisoner at a small outpost on the other side of the street.
Już tutaj widzę po technikaliach, po tych pierwszej minucie dosłownie, że no nie jest za ciekawie.
So, find the outpost, find heavy duty.
No zobaczymy.
Looks that way. Better double time it before they move him to another location.
Thanks, Stalker.
Okej, man.
Duke, you ready to move out?
Always. Let's go.
Dobra. No i odpalamy. Mamy swoisty tutorial. Lewą gałką śmigamy, z tego co widzę. Prawą gałką nie robimy nic. Na L1 nie robimy nic. Na L2 kucamy. Co ważne, gdy trzymamy, kucamy, możemy... Gdy puścimy, postać nam staje. Gdy się ruszamy, też postać nam staje z kucaka. Na R1 zmieniamy się pomiędzy tymi dwoma naszymi ziomkami. Jak widzicie, u góry zmienia się w tym momencie możliwość dołączenia drugiego gracza kanapowego u nas w domu. No i stosując R2 strzelamy. Z klawiszy geometrycznych X-em robimy przewroty, kwadratem ładujemy i jakiś taki cios mele. Innymi przyciskami w tej chwili nic się nie robi. Dobra, śmigamy. Jak widzicie, od strony technicznej grafika nie jest zbyt fajną grafiką.
Look out, the turrets!
Obiekty są bidne.
No problem, Scarlett. Just point and shoot until
They're all chewed into scrap.
O fuck. Postać się autolokuje na celu, więc nawet nie musimy celować. Ja sobie tutaj biegam tą gałką, a po prostu laska nam się lokuje na celu. Jak widzicie, punkty mogli zrobić większe. Dobra. Jeszcze zerkam na tą animację i naprawdę też jest dość koszmarna.
Looks like they're trying to block the road.
Zobaczcie, jak ta laska biega. Choćby jej ktoś naprawdę sporej wielkości ogórek wsadził w dupę. Dobra, nieważne, zasuwamy dalej. Mamy cover na X-ie, ale tylko widzę pod niektórymi tutaj obiektami.
That's how you do it. Nice form.
Nie wszędzie da się tutaj skowerować.
I'll give you a 9.8 for peace
Can the colorful commentary, Stalker. I'm trying to work over here.
Czyli typowo z tego co widzę od strony technicznej słaba gra, bazująca na tytule, bazująca na popularności G.I.
I hear that. Got a Joe to rescue. Heads up.
Joe.
Watch out for bad guys.
Jak widzicie, możemy się pseudochować.
Use cover and destroy their cover.
O, rozpieprzyli nam betonową zasłonę z karabinu. To ci gałgany.
Man, it's so weird the way they just dissolve when they go down.
Dobra.
That's what happens when you pump full of performance-enhancing mind-controlling
Zasuwamy dalej do przodu. Tutaj coś widzę, jakaś znajdźka. Black Viper Card Found. Ok. Zapierniczamy dalej tym koślawym
Careful. These Mars Troopers have shields that deflect ranged attacks.
ruchem.
Get up close and personal. Those shields won't do squat against good old-fashioned fisticuffs.
No, ci mają tarczę, także będziemy musieli tutaj albo rozpieprzyć im te tarcze, albo zaatakować mele. No, tak jest, tutorial nas uczy mele ataku, więc prawdopodobnie musimy przypieprzyć im. Dobra, zmieniam, przełączam się na gościa, żeby zobaczyć, jak tu ze strony gościa to wygląda. Gościu też ma jakiś cios mele i też on się ładuje. Także skopmy mu dupkę. Dobra, przełączmy się z powrotem na laskę. Strasznie irytuje to, że nie musimy się w ogóle lokować na celu. To jest tragedia.
Be sure to coordinate your attacks.
Po prostu naciskajmy guzik i zapomnijmy o wszystkim.
Targeting the same enemy is a good strategy for taking out tougher enemies.
Po co celować? O, możemy zmieniać teraz, dopiero na tutorialu nam wyszło, że R-kami możemy, prawą gałką możemy zmieniać cel, ale z tego co tutaj widzę, że... O, jakieś rakiety. Że to lokowanie też wygląda na zasadzie lewo, jedna wieżyczka, prawo, druga wieżyczka. Nie musimy tutaj, tak jak mówię, celować jakoś mega. Dobra, rozpieprzyliśmy tutaj tą bramę.
Perfect. Move out, Joes.
No i co? Mamy jakiś checkpoint. Widzę, że jedynym plusem na razie, który tutaj widzę, to jest możliwość grania kanapowego.
I just picked up a burst transmission of data indicating a prisoner transfer to a location just ahead of you.
Oczywiście sami zdecydujcie, czy interesuje Was ten tytuł. Ja Wam tylko te gry pokazuję. No ja już wiem osobiście, że nie będę grał w tą grę i nie będę ją sobie na pewno załatwiał na półkę.
Tunnel rat! Infiltrator extraordinaire. Count on me to scurry you to places nobody else can go.
Tutaj widzę jeszcze jakieś znajdźki.
Or would want to.
Check it out! A functioning Mars force field.
Jakieś pole tutaj widzę, chroniące przejście.
I thought those were just prototypes. Those force fields eat up a lot of juice, so there should be a power supply nearby.
No i co my tu mamy z tym polem zrobić? Rozpieprzyć się go nie da, przejść też się nie da.
You ain't going that direction.
Dobra. Czyżbyśmy mieli na razie to olać, gdzieś tam dalej przejść.
Joe, let's see you use some of those signature moves that earned you a place on the G.I.
Tutaj widzę jakieś mega medale zbieramy.
Joe.
Specjalny atak na kółeczku. O fuck, większe działko. No dość dziwnie to wszystko wygląda. Dobra.
There's a couple of generators up ahead. Take them out, and I bet the shield will go down.
Zasuwamy dalej.
Over there.
Ja tutaj na razie tych coverów nie stosuję. Ściągamy poszczególne cele, które AI też mają dość słabe, bo widzę, że stoją w miejscu i strzelają, nie chowają się za zasłoną ani nic. Tutaj widzę, rozpieprzymy ten generator i będziemy mogli przejść przez te pole, które nam wcześniej pokazali.
Nice! One more generator to go.
Tutaj jest drugi generator, ok. Kolejna z kart. Kamera też widzę taka troszkę upośledzona, bo nie nadąża za tym, co my robimy. Dobra, rozpieprzmy ten drugi generator. Będzie łopatologiczny najazd, że nam się otworzyło pole, bo jesteśmy debile i nie skumaliśmy tego sami? No oczywiście.
Excellent. That tactic should work for just about anything with an external power source.
Dobra.
That woke them up. Incoming.
Now might be a good time for using those accelerator suits, Joes.
Widzę, że jeszcze tutaj jakiś na trójkącie mamy uaktualnienie stroju jakiegoś. Widzicie, kopci się nam trochę taki prądek. Czyli jakaś dopałka do defa chyba.
Yo Joe, motherfucker. I widzicie, mamy zajebiste stroje tutaj G.I. Joe'sów.
Hey, Breaker, you and your know where Heavy
I biegniemy dalej. Tutaj jeszcze widzę, zbieramy, co to jest, apteczka? Nie, Intel jakiś.
Duty is?
Dial Tone is analyzing that front line intercepted.
Jakaś tam technologia.
She should have something for us soon.
Just make it snappy. I don't want to have to double back to find him.
Those unmanned turrets can chew up your body armor fast.
Dobra, kolejna z działek.
Make it a priority to take them down first when clearing an area.
And try to dodge their bullets instead of catching them.
Kabum. Zanim te działko się obróci, to my już 3 razy je rozpieprzymy, a jak nie, no to przewrocik. Dobra. Strzelmy w beczkę.
That is one big door.
Także rozpierducha coraz większa.
Keep your eyes out for a giant doorbell.
No doorbell necessary.
I jakiś atak mele.
Mars gating technology is usually controlled by
Dobra, teraz na trójkącie używamy panelu.
Look around. There should be one nearby that you can use.
I kolejne wrota stają przed nami otworem. I czyżby to koniec misji, czy koniec checkpointu? Koniec checkpointu, checkpoint drugi z 3. W międzyczasie jeszcze zerknę tutaj na gameplay, na czas gameplayu.
We've narrowed down your target's location.
4 minuty do końca.
What do you mean, we? I'm the one doing all the work.
Stow it, Dial Tone.
In spite of Breaker's constant nagging, I've managed to pinpoint Heavy Duty. He's somewhere beyond that gate.
Dobra, kolejne pole siłowe.
Hold on. I've got enemies inbound. They must know you're coming.
Looks like they're trying to prevent a reunion.
How about we disappoint them?
No i zasuwamy.
Tunnel Rat, how about you patch me into their terminal so I can open that gate?
Okay, I'm on it.
No, trzeba się chować. Życie nam się odnawia, gdy czekamy za zasłoną.
Okay, Dial Tone, you're patched in.
There's a firewall in place. I can't open the gate See if you can find and activate the transmission terminal.
Widzicie? Jest to zobrazowane, że ten trójkąt nam się tutaj wypełnia z powrotem.
Once you activate it, I should be able to and open up the gate.
Ja może tą beczkę rozwalę, żeby później nie wybuchła gdzieś tam przy nas. Ok. Zbieramy dalsze kawałki, żebyśmy później mogli aktywować nasz suit, czyli nasz tutaj kombinezonik. Hej, ale ja nie chcę strzelać do zasłony. Dobra, teraz.
No ta kamera też nie pokazuje wszystkiego, jak ja bym chciał, żeby pokazywała. Jak widzicie, gówno widać. No, obraca się kamerą, bo strzelam nie wiem do czego. No, a tym razem tego rozwalmy na zasadzie beczułki. Kabum. Jeszcze tam ktoś po prawej został, kogo nie widzę. Obracaj się kamero. No what the fuck. Dobra, teraz ten ktoś padł. Tutaj jakieś przejście.
Locked tight. And I don't see any way to open it.
Strzelam, bo widzę, że ziomek strzela, nie widzę do kogo. Tragedia. No kurwa, obróć się kamero. Tragedia, naprawdę. No teraz wreszcie, dobra. I mamy nasz kochany generator, który będziemy musieli rozpieprzyć, żeby rozpieprzyło się te pole siłowe. Okej. Dobra, zbierajmy te gwiazdkowe skrzynki. Ja wiem, że ja mogę uruchomić już ten swój mega strój zajebisty.
Nice job, Joes.
They've got some strong data encryption. Give me a minute to hack it.
Dobra.
Stay alert while Dial Tone works. We got bad guys incoming.
No i walczymy znowu. Ja z wami się żegnam. Sami wybierzcie, czy chcecie grać w ten tytuł. Ludziska. No i trzymajcie się. Hej! Oglądajcie ostatnie 20 sekund tej wspaniałej, pięknej, cudownej w każdym calu gry, jakim jest G.I. Joe The Rise of Cobra. Cześć ludziska.
Yo, Joe. <laughs> I didn't expect to see you here so soon. I'm changing the rules.